O jakie mogą być odczucia po pierwszej minucie? No wiadomo, że człowiek coś tam przeklnął pod nosem, bo zaczynasz mecz, jeszcze piłki nie masz przy nodze i jest 1-0, no i grasz z Realem Madryt, także no na pewno nie było za przyjemnie. Natomiast gdzieś tam widać było, że pomimo tego otrząsnęliśmy się po 2-0. Mniej więcej dopiero się tak mniej więcej otrząsnęliśmy i strzeliliśmy ważną bramkę do przerwy, która nam jakby dała to, że uwierzyliśmy, że tu można coś więcej. Zdecydowanie graliśmy najlepszą piłkę ze względu na, a mi się wydaje tutaj, może nie jeszcze nie do końca w pierwszej połowie, natomiast w drugiej kilka akcji naprawdę, naprawdę, naprawdę miło było patrzeć. Ja też gdzieś tam z obrony patrzyłem na chłopaków, którzy bez problemów sobie gdzieś tam radzili z trudnym przeciwnikiem i to jest właśnie to, z czego trzeba się cieszyć, że zawsze gdzieś mamy kompleksy i mówią nam, że mamy problem z graniem w piłkę, natomiast dzisiaj pokazaliśmy na tle triumfatora Ligi Mistrzów, że my potrafimy grać w piłkę i trzeba po prostu uwierzyć i gdzieś iść w tym kierunku, bo tak jak mówię, to sprawia przyjemność. Na pewno zasługa trenera, bo przede wszystkim podstawa jest gra w piłkę u trenera Magiery i gdzieś widać to, że z meczu na mecz, z treningu na trening, jakby to coraz bardziej jako drużyna wierzymy w to, że potrafimy, no i to jest ważne.